I, znaczy to będzie ta sama historyjka, tylko że po prostu zaczynamy w innym miejscu. Ojejku, dobra, kolejne paczki do rozdania. Ile tych paczek? Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, cztery. Dobra, to ją zapakujemy. Pięć, sześć, siedem paczek. I to wszystkie z Hello Kitty. Okej, dobra, jedziemy tam do domu. Oj, mała, mała. <clears throat> Czas cię przebr... Jezus. Co tu się dzieje? Dobra, ona, one są w szkole i w przedszkolu, więc... A mama jest w pracy, tak? Więc my jesteśmy sami w domku. Będzie trzeba ci ubranka kupić, wiesz, malutka. Y Aha, to ta, ta niańka. Proszę, trzymaj misia i idziemy na dół. No dobrze, jesteśmy w takim bądź razie. Ojejku, twoje zabawki ze świąt to jeszcze są. Ogólnie wiem, że miał być odcinek z, ze świąt, ale troszeczkę nie miałam kiedy zrobić, więc powiedzmy, że były u nich święta. Okej, to chyba ten domek. O, ktoś dzwonił do drzwi. Chodź, zobaczymy, kto to. Nie, nie no, mama na pewno nie. Usiądź sobie tutaj, ja zobaczę. Proszę, to dla pana paczuszki. Można na chwilę wejść? Ale e, po co? E, e, mogę pomóc, mogę posprzątać. E, a pani pracuje jako sprzątaczka? Czasem po godzinach, tak. E, no dobrze. Zapraszam w takim razie. A ja, ja, mama. To nie jest mama, to jest jakaś bardzo dziwna pani. Chodź, otworzymy może te prezenty. Dobrze, to ja posprzątam w domu. Może zrobię obiad? Y, nie, moja żona robi lepsze. To ja posprzątam w kuchni. O Jezus, jaki syf! Y, syf? Okej. Tak, zobacz, tata, zobacz. Y, to jest kurtka. Y, Jakiegoś pingwina z Saniro chyba? Z tej bajki, co ogląda twoja młodsza, twoja starsza siostra. O, a to na pewno będzie dla tej małej, dla ciebie. Popatrz. Nie no, to będzie chyba dla twojej najstarszej siostrzyczki. To nie wiem dla kogo będzie, ale... Okej. O, nie no, to będzie na pewno dla twojej starszej siostry. Najstarszej. O, to te pluszaki będą dla najstarszej siostry chyba. O, no to w sumie te wszystkie zabierze twoja najstarsza siostra. A ja? No, nie ma dla małych dzieci nic, widzisz? Jest tylko pluszaczek, który bierze twoja starsza siostra chyba. Bo ona zbiera te pluszaczki. Ale może w następnym prezenciku będzie coś dla ciebie i... Albo będzie na przykład pluszaczek, którego nie będzie chciała ona. Jezu, jaki piękny jestem pan. Ale ma dzieci. Przepraszam, mogę sobie wziąć coś do picia? Y, tak, jasne. No. Na szczęście, ojejku, nie wody, nie z ohydnej wody. Chcę skosztować tej ohydnej... Yy. Yy. Co to jest? Muszę jeszcze raz spróbować. Yy. Dziwny smak, ale ochyctwo. Fuja, ja bym zrobiła lepszą lemoniadę, proszę pana. No dobrze, ale to moja żona robiła, więc jakby moim, moim dzieciom mi smakuje, więc proszę już wyjść sobie. Och, zdrajstwo. Hańba w biały dzień. Hańba w bia- co? A ja, baba. Jezu, kiedy ta lekcja się kończy? Nie wiem, stara, ale mamy chociaż tego, mamy chociaż telefon. Dziewczynki, proszę odłożyć telefon do szafki już, albo uwagi do, uwagę dostaniecie. Dobra, daj mi ten telefon. Odłożę, ojejku, nie ta szafka. Dobra, odłożę ten telefon. Ogólnie sorry, że, że dźwięk jest taki słaby, ale w następnym, następnym odcinku już będzie trochę lepszy. Jezu, biologia. Jak zwykle. Dobrze. Temat biologia. Zapiszcie, dzieci. Ale proszę pana, bo my nie dostaliśmy żadnego zeszytu. Znaczy kartki, bo my nikt tu nie ma jeszcze zeszytu.
No właśnie, nikt nie ma zeszytu, nawet ja.
Dobrze, Karolinka. Yy, nie dostaniecie zeszytów jednak. Dobrze, zapiszemy sobie notatkę.
O, a nie, to jest chemia jednak, tak, chemia. I dobrze, ja tutaj użyję tej ławeczki. Proszę, Karolinko, pomożesz mi? Tak, ja.
Tak, jasne, pomogę panu.
Dobrze, Karolinko. Bo ty jesteś tutaj, widzę, najgrzeczniejsza. Więc proszę, wlej to do niebieskiego, do, wlej to niebieskie do tego. Jasne.
Dobrze, dobrze, oczywiście, że wleję.
Okej, i wlej jeszcze żółte i różowe. To,
To jest czerwony, proszę pana, a nie różowy.
to jest różowy.
A no to przepraszam, jestem chyba daltonistką.
E, mm, co? Dobrze, powiedzmy, że tak. Teraz zapal. Widzieliście, co się stało? Oczywiście, panie profesorze. Dobrze, Karolinko, wlej teraz tutaj niebieskie, ale najpierw wlej żółty, i potem niebieski. Oj, nie pij tego, Karolinko, ale to jest bardzo dobry.
Ale to jest bardzo dobre, proszę pana.
Ale nie możemy tego, tego. I teraz przelej tutaj. Włączmy. I co się stało? Powstał jakby taki trochę wulkan. Karolinka miała odpowiedzieć. No dobrze, ale ja odpowiedziałam. Dobrze, Karolinko, schowaj to. Mm, za chwilę mamy dzwonek. Więc y, Karolinko, siadaj do ławki. Więc tak. Y, oj, kawa mi się skończyła. No dobrze, wy idźcie na przerwę, ja idę zrobić sobie kawę do pokoju nauczycielskiego. E, okej. Okay. Stara... Teraz mamy W F. Ja mam zwolnienie, a ty? Ja też, ale chyba ten twój chłopak i jego, no i jego jakby dziewczyna, znaczy i dziewczyna, która się w nim kocha jakby. Wiesz, za kamannie. Tak, wiem, wiem. To ona ćwiczy. I Karolinka też ćwiczy. Ojej, moje okulary. Okej, chodźcie na... Y, pan tu nadal? Y, tak, tak. Dobra, chodź na górę, idziemy.
Okej, jesteśmy. Dobrze, dzieci, wy tam idźcie już na salę, ja pójdę do łazienki. Ale to... Okej. Ale co wy tu robicie? Przecież tutaj będzie tego występ. A możesz zostawić moje skrzypce, tak... Nie, możesz zostawić moje skrzypce. Ale to ja będę na nich grała. Nie, ja miałam grać na skrzypcach. No to prawda, ona miała grać. No rel. Jak będę grała? Uuu, flet do tego nie pasuje. Ale za to powiem, że to pasuje. Wiecie, gdzie to jest? O, tutaj. Ło! Kto to tak... No. Czekajcie. Łocie, kto to tak ładnie gra? Hania, proszę przestań na chwilkę. Oj, perfekto! Zagrasz na... Yy, na gali. Jakiej gali? No, na otwartej szkole. A, jasne. Dobra, to my tutaj posprzątamy, bo my tego jakby chcieliśmy zrobić, żeby było. A kto ładnie gra na flecie? Ja na pewno nie. Ja nawet ładnie gram. No dobra, będziesz grał, a ty grasz na gitarze, to widzę. Mhm. No dobra. Może być, możesz... Oj, przepraszam. Możesz grać na gitarze. Okej, to puśćcie tutaj instrumenty, a ja zobaczę jeszcze tam. Hmm. A kto ładnie śpiewa? Ja też ładnie śpiewam, ale ja gram na skrzypcach. To będzie bez śpiewania. A na klarnecie, czy to tam jest? Y, mogę ja spróbować? Zagrasz na tym. Y, no dobrze. Dobra, y, wy tam macie chyba zaraz W F, tak? Tak, to my tutaj y, posprzątamy. Dobra, to ja wam poprowadzę W F, bo dziś pana nie ma. Kto ma zwolnienie, siada, ale najpierw zbiórka na linii. Jezus, dlaczego dzisiaj Maćka nie ma? Dobrze, y, rozgrzewkę poprowadzi Oskar? Albo nie. Nie ma Oskara, tak? Ja, oj, ja mogę. No dobra. No to dobrze, to co pan zwolnienie siada? Jezus, stara. Dobra, powiedzmy, że oni tam mieli jakiś W F, nie? Robili teraz brzuszki, powiedzmy. Jezus, stara, ja nie chcę. Ja się boję grać na tym. A wy, dziewczynki, możecie sobie poćwiczyć granie. No dobrze, a nie będziemy przeszkadzać w W F-ie? Nie, będziecie wręcz robić symfonię. Jest symfonia, okej. A ma, może masz jakieś inne skrzypce w domu? Powinnam znaleźć u mnie w pokoju. A ty masz może inną gitarę? Hmm? Tak, moja mama pracuje w teatrze, więc znając życie będzie miała jakąś gitarę. Czyli znajdzie się jakaś gitara dla ciebie, tak? Jasne, chyba tak. No dobra, ee... Dobrze, teraz ee, robimy matematyka. Ee, bierzcie piłki. Matematyka z piłkami? O, hej. Yy, hej, hej. Bierzcie, bierzcie sobie piłki. Powiedzmy, że to będą piłki nie do nogi, tylko do czegoś innego. Albo dobrze, w nogę zagrajcie. Ale ja nie umiem. A ja umiem. Dobrze, zagrajcie sobie w nogę. Okej, to byśmy potrzebowali jeszcze jednej osoby. W sumie to ja mogę, bo mam nawet tego. Dobra, to my razem i wy razem. Spoko. Dobra, umiesz grać w nogę? Umiem, grałam z bratem. Yy, bratem, kuzynem. Ty brata nie masz, ale mam kuzyna. Okej, dzieci, start. Idź tam do tyłu. Mhm. Ona ogólnie nie powiedziałam wtedy, ale ona uwielbia grać jakby w nogę, że ona trenuje czasem nogę i jakby, no, że gra w piłkę nożną. O Jezus, przepraszam. Ogólnie sorry, że się nie odzywam, ale ja trochę nie wiem, co teraz mówić jakby. Podaj, dobra. I gol! Drużyna... Jak się nazywacie? Nie wiem, dajmy dla przykładu kurczaki. Kurczaki wygrywa! A teraz siadajcie proszę na trybuny. Tutaj chodź proszę, yy, yy, Haniu. Jasne. Dobrze. A więc to tyle z dzisiejszego W F u.
Mam ochotę powiedzieć czołem klasa, ale nie wiem, czy mi odpowiecie. Odpowiemy. Czołem klasa. Czołem. Czo... Czekajcie. Czołem. Nie, bo brzuchem, dobrze. Idźcie na kolejną lekcję. Dryn, dyn, dyn. Ej, czy tylko mi się zdaje, że teraz się skończyła przerwa? Nie, dosłownie nie tylko tobie. Ale nie można...
Ale nie można brać deskorolki w szkole przecież.
A ty mi będziesz mówić, co mogę, czego nie mogę?
No nie.
No właśnie. Dobra, chodźcie dziewczyny, pójdziemy na ten, na obiad już. O Jezus, naprawdę? On będzie jeździł na desce. Hm? A masz może...
A masz może y, jedzenie? Bo, bo, bo ja zapomniałam.
Nie, nie mam. No cześć dziewczyny. O hej, weź się przebierz. No, dobra. Chodźcie. A ja...
Ja też idę. Dlaczego nikt mnie nie lubi? Oj, ała, spadłam. No dobra, może polubię mnie, jak będę ładniej się ubierać i zmienię okulary. I tak, i przemaluję włosy. Ale nie warto się zmieniać dla innych przecież. Przecież każdy może być i ubierać się jak chce. To, że się dobrze uczy, to nie znaczy, że muszą być przeciwko mnie i że nie mogą być moimi przyjaciółmi.
Dobra. Ui! Dziecko, nie, nie chodź na... Y, znaczy nie chodź, nie jeździ, nie jeździ się tutaj na deskorolce, ale to jego deskorolka. Dobrze, ale ty na niej jeździsz, dziecko. No dobra. Do dyrektora zapraszam i oddaj mi tą deskę. Ale proszę pana, to moja, proszę pani, to moja deska. To weź ją, schowaj do szafki. Zapraszam. Ale... Zapraszam, proszę. Dzień dobry. Ona jeździła na desce w szkole. No dobrze, i co, nie ma zasady, że nie można. Tutaj można jeździć. Tutaj przyjmujemy tylko ludzi z talentami. To, że umie jeździć na deskorolce, to znaczy, że ma jakiś talent. Ale ja nie mam żadnego talentu. To dlaczego to pani jest? Bo ta pani chyba chce, chce mieć talent. I, a, tak, chyba tak, dziecko. Oj, jeśli dowiedzieliście, to przepraszam was bardzo.
Ym, więc tak. Y, zapraszam panią y, do pani gabinetu. Ja sobie tutaj pogadam z tym dzieckiem. Słyszałam, że... Czekaj, jak się nazywa? No, jak masz nazwisko? Yy, Kordaszewska. A na imię? Yy, Lara. A, a twój tata przypadkiem nie będzie za rok dyrektorem? Tak, będzie, będzie. Mhm. No dobrze, daruję ci tym razem, ale pamiętaj, nie jeździ na desce, może dobrze? Jak twój tata będzie, bo tutaj mamy apteczkę i może ci się coś stać. Okej, do widzenia. Oj, przepraszam. No i ci się upiekło tym razem. Dobra, chodźmy na ten obiad. Dosłownie. Nie czekajcie na mnie. A, a tutaj... O, w końcu jesteś, moja przyjaciółko! Y o, cześć, wróciłaś do szkoły. No. Wróciłam. I nie zamierzam już wyjść. Aha. Ale ja mam nowych przyjaciół. Aha! Jezus, naprawdę. Jezus. Nikt mnie tu nie lubi chyba. Y, Okej, nie pytam. Dobra, nałóżmy sobie to jedzenie po prostu i jedźmy, jedzmy. Mhm. Dobra, ja chyba wezmę sobie sałatkę. Kanapkę. Oj, kanapkę. Kanapkę. Czekajcie chwilę. Ej, nie da się na to kanapki już dać. O, to ja chcę kanapkę. No nie da się sałatki, no to sałatkę wezmę w rękę w sumie. I picie. Okej, to tyle z mojego śniadania. W sumie to obiadu. No, okej. Ja wezmę sobie, ojej, chyba. To im picie. Picie. Dobra, powiedzmy, że ona wzięła to picie na talerz. Znaczy na tackę. Okej, teraz w takim razie ja. No to ja chcę sobie wziąć um, kana, znaczy tortillę i bubble tea niech będzie. No to ja wezmę hmm, kanapkę z czarnym chlebem, sałatkę, bo słyszałam, że jest dobra. I to. Jejku, nie to. To. Okej, no to jedzmy. Okej, zjedzone.
Oj, dobra, zostawmy te, te tacki tutaj, bo i tak ktoś po nie przyjdzie potem, nie? E, nie. Nikt nie przychodzi po te tacki nigdy. Ojejku, przepraszam. I ogólnie to chyba będzie na tyle w tym odcinku. I no, następny odcinek będzie jutro może. Postaram się, albo w sumie jeszcze dzisiaj, ale nie teraz, nie rano teraz, tylko raczej po szkole jak wrócę, czyli jakoś tak piętnasta może. Więc to tyle i pa!